Mimo że mamy już praktycznie połowę listopada, no tak prawie, a październikowy bookhaul książkowy już dość dawno temu nagrałam, to dzisiaj przychodzę tutaj do Was z takim króciutkim filmem, bowiem z lekkim opóźnieniem dotarły do nas październikowe nowości komiksowe od wydawnictwa Egmont. Ich recenzje oczywiście znajdziecie na blogu, będą tam zdjęcia i będzie napisane, o czym te komiksy są. Tutaj tak Wam pokrótce je pokażę. Pierwsza nowość to jest komiks z serii Najwybitniejsi naukowcy. Awicenna, kanon medycyny. To jest seria, tak jak widzicie, takich niewielkich, prostokątnych, broszurkowych komiksów, które pokrótce oczywiście opisują biografię wybitnych naukowców, ich dokonania, to jak żyli, gdzie żyli, co robili. Myślę, że jest to fajna seria, aby zainteresować dzieci danym na przykład naukowcem. To już jest bardzo, ale to bardzo rozbudowana seria. Tutaj na końcu możecie rzucić okiem. Wszystkie te komiksy są oczywiście na blogu. Zachęcam Was do zajrzenia. W recenzji Awicenny będą też linki do pozostałych komiksów z tej serii, które miałam okazję recenzować. W serii znajdziemy między innymi komiksy o Darwinie, o Marii Skłodowskiej-Curie, o Newtonie, Koperniku, Galileuszu i kilku innych naukowcach. Królik kontra Małpa i inwazja ludzi jest to drugi tom serii. Zobaczcie tylko, jak królik i małpa tutaj na tej okładce się prezentują i dokładnie taki sam dynamizm znajdziemy we wnętrzu tego komiksu. To jest całkiem, można by rzec, grubasek. Jak pierwszy tom zresztą jest identyczny, można by powiedzieć, pod względem grubości. No tak prawie. Historia jest kontynuacją tego, co się działo w tomie numer jeden. Bardzo, ale to naprawdę bardzo przygodowa seria. Bardzo dużo się dzieje w komiksach z tej serii. Muszę przyznać, że po lekturze drugiego tomu jeszcze bardziej polubiłam Królika i Małpę. Ale od razu zaznaczę, że to nie jest komiks dla wszystkich, bo jak widzicie chociażby już na okładce, małpa tutaj do kogoś strzela, a wiem, że nie wszyscy tolerują takie komiksy dla dzieci. Mi to akurat zupełnie nie przeszkadza. My czytamy bardzo różnorodne książki i komiksy, ale musicie mieć na uwadze, że jest tutaj dość specyficzny właśnie sposób zachowania tych głównych bohaterów. Trzeci komiks, trzecia październikowa nowość to drugi tom serii Nauka z komiksem, Genetyka i ewolucja. Jest to seria, która ma wiele różnych podserii, nazwijmy to tak. Jest Genetyka i ewolucja, ale jest też Era dinozaurów, która doczekała się póki co też dwóch tomów i Galaktyki i Planety też doczekały się obecnie dwóch tomów. Tutaj po środku widzicie pierwszy tom serii Genetyka i ewolucja. W zapowiedziach, ja już widziałam na stronie wydawnictwa i tutaj też jest delikatnie uchylony rąbek tajemnicy, bo będzie jeszcze seria Życie pod wodą, ale to wciąż nie koniec nauki z komiksem. Czeka jeszcze inna, kolejna fantastyczna seria komiksowa. Chyba jej tutaj nie, nie mamy i tutaj. Tutaj mamy zapowiedź trzeciego tomu Genetyki. No i trzecie tomy są w przygotowaniu Ery Dinozaurów i Galaktyk i Planet. To jest bardzo edukacyjna seria komiksowa. Na licencji Disneya, jak widzicie, tutaj mamy bajkę Lilo i Stitch i cała genetyka i ewolucja jest właśnie z Lilo i Stitchem. Dinozaury są z Toy Story, a z tych, co są w przygotowaniu, to tu między innymi gdzie jest Nemo, jak możecie zobaczyć. No i tak, mamy komiks, mamy bardzo ciekawy komiks. Przy okazji też w komiksie znajdziemy edukacyjne wątki, jak tutaj zobaczcie, mamy różne zwierzęta. I komiks jest przerywany wstawkami edukacyjnymi. Tutaj jest informacja, że ciąg dalszy jest na stronie dziewiętnastej, a pomiędzy komiksową historią mamy, jak na przykład tutaj jest przypadkowa ewolucja o znaczeniu klimatu i tak dalej, i tak dalej, na czym polega ewolucja. Bardzo fajnie to wszystko zostało tutaj opisane. Myślę, że dzieci nie będą miały żadnego problemu ze zrozumieniem tego wszystkiego. Mamy klasyfikację organizmów. No i wracamy do komiksu, by za chwilę znowu poczytać o czymś bardziej, można by powiedzieć, edukacyjnym, takim typowo edukacyjnym. Ewolucja, której się nie spodziewasz, czas ssaków, trzy miliardy lat historii. Bardzo, ale to bardzo lubię tę serię, całą serię Nauka z komiksem. Wszystkie tytuły, które są wydawane pod tym logo, są zdecydowanie warte tego, aby je poznać i czytać razem z dziećmi. Ogromny wątek edukacyjny i nauka zupełnie przy okazji, bo mamy ciekawy komiks. No i jak już pokazywałam Wam wcześniej, mamy tam przemycone też edukacyjne treści. Także tak wyglądają trzy październikowe nowe komiksy, które się w naszej kolekcji znalazły od wydawnictwa Egmont, ale wydawnictwo Egmont też gry nowe wydało w październiku i myślę, że dosłownie na dniach, jak ten film widzicie, to pewnie już tak naprawdę na dniach pojawią się na kanale recenzje tych gier. Także subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów.